Cześć widzowie, jakiś czas temu nabyłem samolocik Pyorremyrsky i od tamtego czasu trafiło mi się parę interesujących starć. Spizgałem Jaka dziewięć T pilotowanego przez Death Knighta, spizgałem B F F cztery pilotowanego przez gościa z Prosto Xina-, Xinate, a teraz przyszła pora na mirror match. Żeby nie było za słodko, to nie, to przeciwnik nie leci taką samą maszyną jak ja, ale dodatkowo ma jeszcze w drużynie, y, włoskie C dwieście pięć. Bo grz-, żeby był sam, to by było po prostu zbyt piękne. Pierwsza sprawa, jaką w takiej sytuacji próbuję robić, to żeby oni się zrównali dystansem do mnie. Jeżeli jest to możliwe, ale niestety nie jest, więc zawracam w stronę włoskiej maszyny i próbuję z daleka coś tam być może skrobnąć, po czym wymijam jedną czołówkę i wymijam czołówkę z Pyorremyrskim. Niestety, przez to, że oni nie byli tuż obok siebie, tylko jeden kilometr za drugim, to w tym czasie włoska maszyna jest w stanie nawrócić i mnie zaatakować, dlatego jestem przygotowany na to, żeby wykonać kolejny unik. Ale jak wykonam ten unik, to pewnie się w miarę nadstawię Pyorremyrskiemu, tak jest. Więc muszę kolejnym splitesem wywinąć mu się spod luf. No ale teraz już wszyscy przeciwnicy są mniej więcej w dobrych pozycjach, żebym ja się mógł z nimi dwoma naraz kręcić. Niemniej sytuacja nadal nie wygląda zbyt różowo. Tutaj miałem pierwszą okazję strzelecką, ale słyszę, że chyba z tyłu mnie Pyorremyrsky próbuje ostrzeliwywać. Ale jest i druga okazja, czy się uda? Udało się. No to kamień z serca jest już tylko jeden na jednego, tyle tylko, że Pyorremyrsky siedzi mi na dupie. No to wciągam go w nożyce przy pomocy trochę Hinerikomi. No i teraz pozostaje już tylko wykręcić przeciwnika. Ale Reki Mono leci takim samym samolotem jak ja, no więc przewagi we właściwościach pilotażowych nie mam żadnej. Jedynie mogę postawić na szali swoje niejakie umiejętności oraz doświadczenie.
Czy zdoła na czołówkę? Zdoła, dlatego nos samolotu kieruje w dół i dzięki temu przechodzi nade mną. Teraz Hinerikomi, żeby ściąć zakręt, klapy, żeby zmniejszyć trochę kąt podążania. No i aby dobrze zgadnąć, która smużka kondensacyjna jest czyja. No, chyba nie zgadłem. I teraz dopiero się zorientowałem, która pochodzi od niego. A przeciwnik koniecznie próbuje zrobić ostry zakręt i wyjść na czołówkę. Wszystko to w miarę działa, tyle tylko, że jak ktoś robi ostry zakręt na czołówkę, powiedzmy, że na środku ekranu to zademonstruję ruchem myszy, o taki, to wy, będąc tutaj mniej więcej w środku, jesteście w stanie ściąć ten zakręt i strzelić w przeciwnika, zanim y, wasze kółko celownicze wystawi mu się przed nos. Niestety sytuacja trwa bardzo krótko i łatwo samemu oberwać, ale jak się ma trochę praktyki, można zrobić coś, co wykonałem przed chwilą ja, dzięki czemu trafiłem go w silnik i podpaliłem. Teraz już tylko pozostaje utrzymać mu się na ogonie i nie pozwolić, żeby nurkował z wyłączonym silnikiem, bo to by spowodowało, że zgaśnie. No oczywiście głupio też byłoby dać się teraz zastrzelić. No i przeciwnik się nie dopala, ale pizgam go, że tak powiem, tradycyjnie. No tak starcie wyglądało z perspektywy przeciwników. C dwieście pięć się rozpędza, a w tym czasie Pyorremyrsky łapie pułap.
Ja próbuję strzałem z daleka chociaż uszkodzić tego C dwieście pięć, ale nie trafiam i przygotowuję się do minięcia czołówki. Po minięciu Pyorremyrskiego natychmiast przechodzę split S-em i wiem, że tu zaraz będzie na mnie czekał C dwieście pięć, który już na mnie spada, ale ja go w porę widzę i ataku unikam. Tyle tylko, że muszę pilnować, żeby nie władować się pod lufę Pyorremyrskiemu. Dlatego split S, skręt lotkami w prawo i dzięki temu jego atak nie trafia. Teraz skręt w lewo i dzięki czemu nie jest w stanie we mnie wycelować. Po minięciu Pyorremyrskiego split S przechodzący w opadające nożyce i szukam, gdzie jest C dwieście pięć. Jest. Ściągam go, znaczy zachęcam, żeby skręcał w prawo, pod czym ja zrobię gwałtowny zwrot w prawo i to powoduje, że przechodzimy obok siebie bez trafienia. A po przejściu kolejny split S przechodzący w opadające nożyce, widzę Pyorremyrskiego, więc lotkami od-, odbijam i była szybka okazja strzelecka do zaatakowania C dwieście pięć. Po czym zryw do góry. Widzę, że Pyorremyrsky nie jest w stanie za mną przez chwilę podążać, więc się skupiam na ataku na włoską maszynę i udaje się ją spizgać. No ale niestety Pyorremyrsky zaparkował mi na ogonie, więc muszę go wstrząsnąć. Wciągam go w przejście takich ni to płaskich, ni to rolling, ni to nerikomi nożyc. No i to powoduje, że wystrzeliwuje do przodu. I teraz to ja bardziej siedzę na jego ogonie niż on na moim. Tu widzę, że będzie mógł prawie że nos na mnie nakierować, więc nie skręcam w jego stronę, tylko chyba wtedy poleciałem w, w tę mańkę, jeśli dobrze pamiętam. A nawet na, nie do końca, bo poleciałem po prostu w dół. Ale tak czy owak, pozwoliło mi to uniknąć ostrzału. A strategia Reki Mono to, jak widać, robić pętle pionowe i Hinerikomi, no i się modlić, że w końcu się uda.
O, ale w tej pozycji Hinerikomi, to znaczy jak tak ze szczytu pętli w dół opadał, to już wychodzi całkiem dobrze. No i zresztą było widać, że był dość blisko. I znów już, już, już się prawie wydaje, że się udało, ale ja widząc to prostuję lot i przemykam obok przeciwnika, zanim zdoła strzelić. I to jest to, co mówiłem wcześniej, że przy odpowiednim kącie podejścia da radę takiego gościa, co koniecznie chce na czołówkę lecieć i robi ostre zakręty, sieknąć z, no małym to, to może nie, ale ze zmniejszonym ryzykiem na trafienie przez przeciwnika. No i zostaje reki moko podpalony, a ja mu siedzę na ogonie. Nawet za bardzo się już nie staram go wykręcić, tyle tylko sobie czekam, żeby ogień zrobił robotę. Ale oczywiście pełnego luzu jeszcze być nie może. Trzeba się tam pilnować, żeby w ostatniej chwili jakiś ząg nie wyszedł. No i sprawa zostaje sfinalizowana w tym właśnie momencie. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jak tak, to dajcie łapkę w górę i trzymajcie się do kolejnego nagrania. Cześć!